Na przyjęciu mojej córki posadzili mnie obok śmietnika, nie wiedząc, że to mój dom. Marcowy wieczór w Krakowie był chłodny, a mgła opadająca na kamienicę w dzielnicy Kazimierz tworzyła niemal filmową scenografię. Anna Kowalczyk stała przed lustrem w małej łazience swojego mieszkania, poprawiając skromną czarną sukienkę. Jutro miała się odbyć osiemnastka jej córki Zuzanny, ale zamiast radości serce Anny ściskał niepokój. Mamo, już idę do Oli przygotować się na jutro, zawołała Zuza, pędząc przez korytarz z torbą pełną kosmetyków. Pamiętaj, że przyjęcie zaczyna się o 6:00. Anna skinęła głową, ukrywając smutek. Od rozwodu z Markiem 2 lata temu wszystko się zmieniło. Marek, teraz z nową żoną Kasią, zawsze znajdował sposób, żeby pokazać swoją wyższość finansową. Córka coraz częściej wybierała towarzystwo ojca i jego nowych znajomych, ludzi z pieniędzmi, którzy mogli sobie pozwolić na wszystko, czego Anna nie mogła dać. Mieszkanie, w którym organizowano przyjęcie, było jej własnością, rodzinną kamienicą odziedziczoną po babci, ale Zuza nie mówiła o tym znajomym. Ashamed of her mother's modest lifestyle, the teenager preferred to let people think it belonged to her father's family. Anna pracowała jako nauczycielka w szkole podstawowej, zarabiając skromnie, ale uczciwie. Następnego dnia, gdy słońce zaczęło zachodzić za gotyckie wieże Krakowa, Anna ubrana w swoją najlepszą sukienkę podeszła do drzwi własnego mieszkania. Przez okno widziała już gości, elegancko ubranych nastolatków i ich rodziców. Przeklęła się na odwagę i zapukała. Drzwi otworzyła Kasia, nowa żona Marka, w kosztownej sukni i z perfektoryjnym uśmiechem. Ach, to pani, powiedziała z ledwo skrywaną niechęcią. Zuza wspomniała, że przyjdzie jakaś daleka krewna. Proszę wejść, ale niech pani się nie narzuca. To bardzo ważne towarzystwo. Anna poczuła, jak policzki jej płoną. Kasia nie wiedziała, że to jej mieszkanie, jej meble, jej życie. Marek najwyraźniej nie wspomniał żonie o szczegółach własnościowych. Wnętrze wypełniała muzyka i śmiech. Anna rozpoznała niektórych gości, rodziców kolegów córki z nowej szkoły prywatnej, do której Marek przepisał Zuzę. Wszyscy wyglądali na ludzi z pieniędzmi, drogie garnitury, biżuteria, perfumy z Paryża. Przepraszam, kim pani jest? Zapytała pani Nowak, matka koleżanki Zuzy, spoglądając na Annę z góry. Nie pamiętam, żebyśmy się poznały na poprzednich spotkaniach rodziców.
Jestem matką Zuży, wyszeptała Anna. Matką? Ale przecież matka Zuży to... Pani Nowak spojrzała w kierunku Kasi, która tańczyła z Markiem przy kominku. Ach, rozumiem. To pani jest tą pierwszą żoną. Proszę mi wybaczyć, ale myślałam, że, no cóż, skoro Zuza mieszka z ojcem w tak pięknym domu. Anna poczuła się, jakby ktoś uderzył ją w żołądek. Córka opowiadała znajomym, że mieszka z ojcem, że Kasia to jej prawdziwa matka.
Mamo!
Zuza podbiegła nagle, ale jej ton był chłodny. Mówiłam ci, że nie musisz przychodzić. To przyjęcie to nie, no wiesz, nie twoja bajka. Słowa córki bolały bardziej niż wszystkie spojrzenia obcych ludzi. Anna próbowała się uśmiechnąć, ale łzy napływały jej do oczu. Zobaczyłam, że jest pani sama, odezwał się pan Wiśniewski, ojciec kolegi Zuży. Może usiądzie pani gdzieś z boku? Tam jest spokojniej. Wskazał na kąt przy drzwiach kuchennych, gdzie stał pojemnik na śmieci i składane krzesła. Czy to naprawdę dzieje się w jej własnym domu? Anna usiadła na wyznaczonym miejscu, czując się jak intruz we własnym życiu. Obserwowała, jak Marek opowiada dowcipy, jak Kasia gra rolę doskonałej macochy, jak jej córka śmieje się z ludźmi, którzy właśnie upokorzyły jej matkę. Jeśli myślisz, że to już wszystko, zostań z nami, najgorsze dopiero nadchodzi. Około 8 wieczorem atmosfera robiła się coraz bardziej swobodna. Goście pili wino, rozmawiały o swoich zagranicznych podróżach i inwestycjach. Anna siedziała w swoim kącie, słysząc fragmenty rozmów. Ten dom ma naprawdę piękne detale architektoniczne, mówiła pani Koźlak, prowadząca galerię sztuki. Marek opowiadał mi, że jest w rodzinie od pokoleń. Tak, to kamienica z XIX wieku, odpowiedział Marek z dumą. Moja babcia była bardzo przywiązana do tradycji. Anna zacisnęła pięści. To była HR babcia, nie jego. Babcia Krystyna, która nauczyła ją robić pierogi, która opowiadała historię o Powstaniu Warszawskim, która zostawiła jej ten dom jako jedyne dziedzictwo.
Pani Anna?
Nagle obok niej stanął młody mężczyzna w garniturze. Jestem Tomek, kolega Zuży z uniwersytetu. Mogę zapytać, dlaczego pani siedzi tutaj sama?
Anna spojrzała na niego zaskoczona. Pierwszy raz tego wieczoru ktoś zwrócił się do niej z szacunkiem. To skomplikowane, odpowiedziała cicho. Wie pani, Tomek usiadł obok niej na składanym krześle. Moja mama też przeszła przez rozwód. Czasami ludzie zachowują się okropnie, zwłaszcza gdy są pieniądze w grze. Ale prawda zawsze wychodzi na jaw. W tym momencie Kasia podeszła do nich z grupą znajomych. Tomek, dlaczego siedzisz? Zatrzymała się, wyraźnie szukając odpowiednich słów.
Z nią.
Chodź, poznasz prawdziwych znajomych rodziny. Prawdziwych znajomych. Tomek zmarszczył brwi. Ale czy pani Anna nie jest matką Zuzy? Technicznie tak, Kasia wzruszyła ramionami. Ale wiesz, niektórzy ludzie po prostu nie potrafią iść z duchem czasu. Nie każdy nadąża za światem biznesu i elegancji. Lepiej trzymać się odpowiedniego towarzystwa. Anna poczuła, jak wszystko w niej kipi. Spojrzała na córkę, która stała obok i nie protestowała przeciwko tym słowom. Zuza patrzyła w podłogę, zawstydzona, ale nie swojej matki, swojego pochodzenia.
Wie pani co?
Anna wstała powoli. Myślę, że ma pani rację. Rzeczywiście nie nadążam za waszym światem. Podeszła do sekretarzyka przy oknie i wyjęła z szuflady dokumenty, które zawsze tam trzymała. Jej ręce drżały, ale głos był już pewny. Nie nadążam za światem, w którym gości się traktuje jak śmieci we własnym domu. Marek przerwał rozmowę i spojrzał w jej stronę. Anna, o czym ty mówisz? Zachowujesz się dziwnie. Dziwnie? Anna podniosła głos tak, że wszystkie rozmowy ucichły. Dziwnie zachowuje się ktoś, kto przez cały wieczór udaje, że jego była żona nie istnieje, w mieszkaniu, które do niej należy. Co ty pleciesz? Kasia zaśmiała się nerwowo. Ten dom to własność. Moja. Anna pokazała akt własności. Dom przy ulicy Szerokiej 15, mieszkanie numer 3. Właściciel Anna Maria Kowalczyk. Odziedziczone po Krystynie Kowalskiej w 2018 roku. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że słychać było tylko oddalony ruch uliczny z Kazimierza. To niemożliwe, wyszeptała pani Nowak. Przecież Marek mówił.
Marek mówił to, co było mu wygodne. Anna spojrzała na córkę. Tak jak Zuza opowiada znajomym, że mieszka z ojcem, bo wstydzi się skromnego życia ze mną. Kropka. Zuza wybuchnęła płaczem. Mamo, ja nie chciałam. Po prostu oni wszyscy mają tyle pieniędzy, a my. A my co, kochanie? Anna podeszła do córki. Myślisz, że mieszkanie babci to za mało, że moja miłość to za mało, że fakt, że pracuję uczciwie jako nauczycielka, to powód do wstydu. Tomek był pierwszy, który przerwał niezręczną ciszę. Proszę państwa, powiedział głośno, myślę, że wszyscy powinniśmy przeprosić panią Annę. To, co się tutaj działo, to było po prostu okropne. Tak, dołączyła się pani Koźlak. Jestem naprawdę zawstydzona. Pani Anno, proszę przyjąć moje szczere przeprosiny. Jeden po drugim goście zaczęli przepraszać. Niektórzy byli szczerzy, inni robili to tylko dlatego, że czuli się głupio. Ale Anna już tego nie słuchała. Podeszła do okna i patrzyła na ulicę Krakowa, myśląc o babci Krystynie. Zostań z nami do końca. Tego, co wydarzy się dalej, nikt się nie spodziewał. Mamo, Zuza podeszła do Anny z czerwonymi od płaczu oczami. Przepraszam. Przepraszam za wszystko. Ja po prostu chciałam należeć do ich świata. Myślałam, że pieniądze to wszystko. Anna objęła córkę. Kochanie, nie ma nic złego w tym, że chcesz ładnego życia. Ale nie możesz dlatego wyrzekać się tego, kim naprawdę jesteś. Marek podszedł do nich, wyglądając na zakłopotanego. Anna, ja przepraszam. Nie powinienem był pozwolić, żeby to zaszło tak daleko. Po prostu chciałem, żeby Zuza miała wszystko, czego ja nie mogłem jej dać, gdy byliśmy razem. Anna przerwała mu. Marek, ja nigdy nie broniłam ci kontaktu z córką. Ale nie możesz kupować jej miłości kosztem mojego szacunku. Kasia stała obok, wyglądając jak ktoś, kto chciałby się pod ziemię zapaść. Pani Anno, powiedziała w końcu, ja naprawdę nie wiedziałam. Marek mówił mi, że to mieszkanie wynajmuje od znajomych rodziny. Anna spojrzała na męża z niedowierzaniem. Wynajmujesz? Marek, ty mieszkasz w moim domu od 2 lat i płacisz mi symboliczny czynsz tylko dlatego, że nie chciałam, żeby Zuza musiała się przeprowadzać w trakcie matury.
Mamo, Zuza wyglądała na zszokowaną, tato mówił mi, że kupił to mieszkanie, że to jego nowy start po rozwodzie. Anna poczuła, jak ostatnie złudzenia co do charakteru męża pryskają jak bańka mydlana. Tomek miał rację, powiedziała cicho. Prawda zawsze wychodzi na jaw. W tym momencie do mieszkania wszedł starszy mężczyzna z teczką. Przepraszam za spóźnienie, ale miałem problemy z parkowaniem, powiedział. Jestem mecenas Adamski. Pani Anna prosiła mnie, żebym dziś przyszedł. Anna skinęła głową. Wczoraj, po kolejnej kłótni z Markiem o pieniądze na studia dla Zuzy, postanowiła w końcu uregulować sprawę mieszkania oficjalnie. Panie mecenasie, proszę przedstawić dokumenty dotyczące umowy najmu. Prawnik otworzył teczkę i zaczął czytać. Umowa najmu mieszkania przy ulicy Szerokiej 15 na rzecz pana Marka Kowalczyka. Czynsz 800 zł miesięcznie, plus media. Czas trwania do 31 marca 2024 roku. Ale dziś jest 15 marca, wyszeptał Marek. Dokładnie, Anna spojrzała na niego spokojnie. Za 2 tygodnie umowa wygasa. Mecenas przygotował już dokumenty wypowiedzenia. Gwar wśród gości narastał. Niektórzy zbierali się już do wyjścia, wyraźnie zakłopotani całą sytuacją. Anna, nie możesz tego zrobić, Marek był blady. Zuza ma tutaj swój pokój, swoje rzeczy. Zuza ma pokój w moim mieszkaniu od dnia, w którym się urodziła, odpowiedziała Anna. To ty zdecydowałeś się wprowadzić tutaj z Kasią, korzystając z mojej dobroduszności. Myślałeś, że będę tolerować to w nieskończoność. Zuza wyglądała na zrozpaczoną. Ale mamo, gdzie będziemy mieszkać? Tato mówił, że kupuje nam nowy dom. Kochanie, Anna usiadła obok córki, ja nigdy nie wyrzucę cię z domu. To jest twój dom, nasz dom. Ale twój ojciec i Kasia będą musieli znaleźć własne miejsce. Ale oni wydali tyle pieniędzy na remont, na nowe meble, zaczęła Kasia. Które można zabrać, przerwał jej mecenas Adamski. Zgodnie z prawem, najemca ma prawo do swoich ruchomości, ale nie może domagać się rekompensaty za ulepszenia lokalu, jeśli nie było to uzgodnione z właścicielem na piśmie.
Anna spojrzała na zebranych gości, z których większość wyglądała teraz na bardzo niezręcznie. Państwo, bardzo dziękuję za przybycie na przyjęcie mojej córki. W moim domu. Myślę jednak, że to dobry moment, żeby się rozejść i zastanowić nad tym, jak ważne są prawdziwe wartości w życiu. Tomek podszedł do Anny przed wyjściem. Pani Anno, czy mogę zapytać, dlaczego pani to wszystko robiła? Dlaczego pozwalała pani na takie traktowanie we własnym domu? Anna spojrzała na córkę, która siedziała teraz cicho na kanapie. Bo czasami miłość oznacza pozwolenie bliskim osobom na popełnianie błędów, aż same się nauczą. Ale miłość to też ochrona własnej godności. Kiedy wszyscy goście wyszli, w mieszkaniu zostali tylko Anna, Zuza, Marek i Kasia. Cisza była cięższa niż wcześniejszy gwar. Mamo, Zuza w końcu odezwała się łamiącym głosem, jak możesz mi wybaczyć? Byłam taka okropna, taka niewdzięczna. Anna usiadła obok córki i wzięła ją za rękę. Kochanie, nie musisz przepraszać za to, że chciałaś pięknego życia. Ale musisz zrozumieć, że prawdziwe piękno to nie pieniądze czy status społeczny. To szacunek, uczciwość i miłość. Ale ja was wszystkich okłamywałam, płakała Zuza. Mówiłam znajomym, że mieszkam z tatą, że Kasia to moja prawdziwa matka. To bolało, Anna przyznała szczerze. Ale rozumiem, dlaczego to robiłaś. Nastolatki chcą się integrować, chcą być akceptowane. To naturalne. Marek w końcu odezwał się. Anna, ja naprawdę nie myślałem, że to zajdzie tak daleko. Po prostu chciałem dać Zuzie życie, którego ja nie miałem w młodości. I nie ma w tym nic złego, odpowiedziała Anna. Ale nie możesz budować jej szczęścia na moim poniżeniu. Nie możesz kłamać na temat tego, kto naprawdę za co płaci i kto co posiada. Kasia siedziała cicho w kącie, wyglądając na kogoś, kto po raz pierwszy w życiu naprawdę się wstydzi. Pani Anno, powiedziała w końcu, ja chciałabym się szczerze przeprosić. Nigdy wcześniej nie byłam w takiej sytuacji. Nigdy nie myślałam o tym, jak się czuje druga kobieta w takich okolicznościach. Anna skinęła głową. Kasia, nie mam do ciebie żalu. Marek opowiadał ci swoją wersję prawdy. Ale teraz już wiesz, jak naprawdę sprawy wyglądają.
Co będzie dalej? Zapytała Zuza. Czy tato i Kasia muszą się wyprowadzić? Czy my zostaniemy same? Anna spojrzała przez okno na nocny Kraków. Światła miasta migotały jak gwiazdy, a życie toczyło się dalej, obojętne na małe ludzkie dramaty. Kochanie, nie zostaniemy same. Mamy siebie, mamy ten dom, mamy wspomnienia babci Krystyny. A twój tata zawsze będzie twoim tatą, bez względu na to, gdzie będzie mieszkał. Ale ja nie chcę, żeby się wszystko zmieniło, płakała Zuza. Wszystko już się zmieniło w momencie, gdy postanowiłaś się wstydzić tego, kim jesteś. Anna głaszczała córkę po włosach. Ale to nie znaczy, że zmiany muszą być złe. Czasami trzeba stracić coś, co wydawało się ważne, żeby odnaleźć to, co naprawdę ma wartość. Marek wstał i podszedł do okna. Anna, ja znajdę mieszkanie dla nas z Kasią. Przepraszam za wszystko. Za kłamstwa, za pozwalanie na to, żeby cię tak traktowano. Dzięki, Marek. To był trudny wieczór dla nas wszystkich. Mamo, Zuza objęła ją mocno, czy możemy zacząć od nowa? Czy możesz mi opowiedzieć o babci Krystynie? O naszej rodzinie? Chcę znać prawdziwą historię, nie wymyślone bajki o pieniądzach. Anna uśmiechnęła się przez łzy. Oczywiście, kochanie. Babcia Krystyna miała fascynujące życie. Przeżyła wojnę, odbudowywała Polskę, wychowała dzieci w trudnych czasach. Była silna, mądra i nigdy nie wstydziła się tego, kim była. Chcę być taka jak ona, wyszeptała Zuza. Już jesteś. Anna pocałowała córkę w czoło. Po prostu musiałaś to odkryć. Kiedy Marek i Kasia w końcu poszli do siebie, Anna i Zuza zostały same w dużym mieszkaniu. Córka siedziała skulona na kanapie, wciąż przetwarzając wszystko, co się wydarzyło. Mamo, czy ja też jestem taka powierzchowna jak ci wszyscy ludzie dziś? Anna zastanowiła się nad odpowiedzią. Kochanie, każdy człowiek ma w sobie różne strony. Czasami środowisko, w którym się obracamy, wzmacnia te gorsze cechy. Ale najważniejsze jest to, że potrafimy się z tego otrząsnąć i wyciągnąć wnioski.
Boję się jutrzejszego dnia w szkole, przyznała Zuza. Co będę mówiła znajomym? Oni wszyscy myśleli, że mieszkamy w domu taty. Powiesz prawdę, że mieszkasz z mamą w rodzinnym domu po babci, a tata wynajmował u nas mieszkanie. Nie ma w tym nic wstydliwego. A co z Tomkiem? On był dzisiaj jedyną osobą, która się do ciebie normalnie odzywała. Anna uśmiechnęła się. Tomek wydaje się być mądrym młodym człowiekiem. Myślę, że warto poznać takich ludzi bliżej. Mamo, czy możemy zrobić nowe przyjęcie urodzinowe? Prawdziwe. Tylko dla ludzi, którzy naprawdę nas kochają. Oczywiście, Anna objęła córkę. Zaprosimy babcię Marię, ciocię Annę z dziećmi, może sąsiadkę panią Kwiatkowską, która zawsze pyta o ciebie. I Tomka. I Tomka, jeśli chcesz. Zuza usiadła prosto i po raz pierwszy tego wieczoru się uśmiechnęła. Wiesz co, mamo? Może to dziwnie ale cieszę się, że to wszystko się wydarzyło. Gdyby nie dziś, może nigdy bym nie zrozumiała, jak bardzo cię skrzywdziłam. Nie skrzywdziłaś mnie, kochanie. Zraniłaś, to prawda. Ale miłość rodzica jest silniejsza niż ból. A co z tatą? Czy mu wybaczysz? Anna spojrzała w kierunku pokoju, gdzie Marek pakował swoje rzeczy. Twój tata popełnił błędy, ale nie jest złym człowiekiem. Po prostu zgubił się gdzieś po drodze. Może to też był dla niego nauczka. Zapadł wieczór, a krakowskie ulice powoli pustoszały. Anna stała przy oknie swojego mieszkania, swojego naprawdę domu i myślała o wszystkim, co się zmieniło przez jeden wieczór. Czasami trzeba stracić szacunek innych, żeby odzyskać szacunek do siebie. Czasami trzeba pozwolić na bolesną prawdę, żeby oczyścić atmosferę z kłamstw. A czasami trzeba pokazać, kto ma prawdziwą siłę, żeby przypomnieć wszystkim, co naprawdę ma wartość. Anna Kowalczyk, nauczycielka z Krakowa, właścicielka kamienicy po babci, matka Zuzy, już nigdy więcej nie pozwoli nikomu na to, żeby sądzano ją obok śmieci we własnym domu. A Zuza, po raz pierwszy od dawna, była dumna z tego, że jest córką takiej kobiety. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw komentarz o tym, jak ważne są prawdziwe wartości w Twoim życiu. I nie zapomnij się zapisać, bo mamy więcej takich opowieści, które pokazują, że prawda zawsze zwycięża.